No to z okazji najbliższego turnieju w CS-a dzisiaj wylosujemy dwa składy. Do grupy A będzie należeć absolwenci, nieabstynenci, a także Armia Shreka i Bestie Disa. I na końcu ostatnia drużyna w grupie A to Team Debis. Natomiast w składzie B zawalczą Prażynkowe Potwory, Bielicki Steam, Top 1, a także Emeritos Banditos Academy. No to skoro składy są oba wybrane, no to kiedy pojawi się tak naprawdę pierwszy turniej z CS-a?
Pierwszy mecz <clears throat> planujemy rozegrać już 4 grudnia, jest to piątek lub sobota w grudniu, pierwsza. Raczej w godzinach wieczornych, to jest jeszcze do dogadania z drużynami, z kapitanami drużyn i będą to, jak już mówiłem, mecze fazy grupowej, więc w formacie BO1.
No to za wszystkie grupy trzymamy kciuki i zobaczymy, co przyniesie czas.